Czym jest odporność i jak sobie z tym problemem radzić? Jestem dzisiaj w Ornowie razem z Mariuszem Michalskim, żeby rozłożyć ten problem na czynniki pierwsze.
Odporność to nic innego jak brak reakcji na zastosowane herbicydy chwastów. Wygląda to w ten sposób, że normalnie zastosowany prawidłowo herbicyd, część chwastów na polu zaczyna nam przeżywać. Te chwasty, które przeżyły, lekko zażółkły, wydają następne nasiona i te następne pokolenia już są troszkę silniejsze w relacji do danej substancji aktywnej, czy danych substancji aktywnej, bądź danego mechanizmu działania. Efekt jest taki, że będziemy mieli z roku na rok więcej tego typu roślin na polu, które uprawiamy i zaczyna nam się generować odporność. Takie chwasty przeżywają, co jest najistotniejsze. Odporność jest genetycznie dziedziczona.
Co powoduje, że chwasty przestają reagować na herbicyd?
Powodów jest co najmniej kilka. Pierwszy to tak zwana rotacja substancji aktywnych, albo inaczej mówiąc, tak zwanych mechanizmów działania, ponieważ wiele substancji może należeć do jednej grupy, mających ten sam wpływ, działających w ten sam sposób na rośliny. Więc jeżeli używamy tych samych substancji aktywnych, generujemy sobie odporność. Drugim dosyć istotnym czynnikiem to jest płodozmian. Bardzo popularne monokultury ze względów ekonomicznych, czasami siejemy zboże 3 lata z rzędu i bardzo często stosujemy może inne substancje aktywne, natomiast te same grupy chemiczne, czyli ten sam mechanizm działania. Jest jeszcze trzeci czynnik, na który nie do końca mamy wpływu, to na przykład pogoda. Dzisiaj mamy bardzo długie jesienie, zimy w zasadzie bez śniegu, bez mrozu. Chwasty jesienią mają więcej czasu na to, żeby wegetować. Nawet jeżeli mamy temperatury rzędu 3-2 stopni Celsjusza, nasza roślina uprawna zwalnia tempo rozwoju. Dla chwastów wcale to nie jest moment, kiedy one muszą przestać rosnąć.
Mariusz, na które środki chwasty uodparniają się najczęściej i których gatunków to dotyczy?
W Polsce mamy potwierdzone odporności na 14 gatunków chwastów. I tak naprawdę głównie to są chwasty jednoliścienne. Jeśli byśmy chcieli je wymienić na 100% miotła, bardzo często na dwa mechanizmy działania. Wyczyniec, bardzo często na dwa mechanizmy działania. Zdarzają się stokłosy, na pewno mamy amarantusa, czyli szarłata szorstkiego, na pewno mamy komosę białą odporną i chwastnicę jednostronną. To mówię o tych takich najpopularniejszych chwastach. Jeśli chodzi o substancje aktywne, to bym spojrzał na nie na grupy chemiczne. Mamy bardzo dużo odporności potwierdzonych na substancje z grupy drugiej, tak zwane ALS-y albo inaczej sulfonylomoczniki. I to dotyczy zarówno miotły, jak i wyczyńca. ALS-y, odporność na chwastnicę jednostronną, stąd czasami problemy w kukurydzy z chwastnicą. A drugą grupą to są tak zwane ACC case'y, czyli inaczej zwane graminicydy. Są to substancje z tak zwanej grupy pierwszej według klasyfikacji HRAC. Co jest bardzo istotne, Obie te grupy chemiczne, czyli ACC-case'y i sulfonylomoczniki, stosujemy przede wszystkim wiosną. Dlatego zwłaszcza w uprawach ozimych istotne jest bardzo dobre, możliwie najlepsze zwalczanie chwastów jesienią, zwłaszcza tam, gdzie mamy odporności, ponieważ jeżeli ona jest, to wiosną mamy bardzo ograniczone możliwości kontrolowania chwastów tymi dwoma tylko tak naprawdę grupami chemicznymi, jeżeli mówimy o chwastach jednoliściennych.
Powiedziałeś o tym, jak powstaje odporność. A czy jest ryzyko przeniesienia chwastów odpornych na pole?
Tak, i wbrew pozorom jest to najczęstszy powód tego, że chwasty odporne występują na danych polach. Jeżeli bym miał wymienić kilka czynników, to pierwszy z nich to jest materiał siewny. Niestety bardzo często korzystamy z tak zwanej pomocy sąsiedzkiej i przywozimy sobie materiał siewny od sąsiada, bo jego odmiana bardzo nam się podobała. Jeżeli to pole było zachwaszczone chwastami jednoliściennym, a jeżeli jeszcze tam była odporność, na 100% my ją sobie przywieziemy. Jeżeli kupujemy certyfikowany materiał siewny, z bardzo dużym prawdopodobieństwem jest on wolny od chwastów. Kolejna sprawa to jest na przykład usługa. Z jednej strony może ktoś nam wykonywać usługę siewu czy uprawy, z drugiej strony my możemy komuś wykonywać usługę siewu czy uprawy. Na kołach, na maszynach razem z glebą możemy sobie przewieźć nasiona chwastów czy biotypów odpornych. Inny czynnik to na przykład słomę. Jeżeli mamy produkcję zwierzęcą, brakuje nam słomy, kupujemy słomę od kogoś. Sprawdźmy, czy na tych polach, gdzie ta słoma została wyprodukowana, nie było chwastów odpornych. I chyba najistotniejszy czynnik, z którym mamy do czynienia, to jest kombajn. Usługi kombajnem. Czy my je wykonujemy, czy ktoś nam je wykonuje. W żniwa generalnie nie ma opcji, nie ma czasu, żebyśmy wyczyścili sobie kombajn, zjeżdżając z jednego pola na drugie, nie mówiąc już o tym z jednego gospodarstwa na drugie. Jeżeli kombajn przyjechał z pola, gdzie była odporność, na 100% rozsieją nam się takie nasiona. Czasami wiatr, ptaki, tego typu sytuacje. Natomiast to są najczęstsze te, o których myślę, że powinniśmy wiedzieć i mieć tego świadomość.
Wiemy, skąd biorą się gatunki odporne. A jak upewnić się, że to właśnie odporność?
Najprostsza rzecz to wykonać test. Taki test można wykonać z nasion, a można też wykonać z materiału zielonego. Mamy gatunki, które podejrzewamy, że są odporne, tak jak wcześniej wspominaliśmy. Najczęściej to jest na przykład miotła czy wyczyniec. Zbieramy nasiona dojrzałe, one muszą wyschnąć i je wysyłamy do laboratorium, robimy analizę. Co nam powie ta analiza? Analiza nam powie, czy mamy odporność. Jeżeli ją mamy, to odpowie też nam, na jakie substancje aktywne i jaki rodzaj odporności, bo możemy mieć odporność w miejscu działania. Ja zachęcam do zrobienia takiego testu z bardzo prostego powodu, ponieważ bardzo często rolnicy sami tak jakby określają, że u niego już jest odporność i on ma problem, a tak naprawdę, mówiąc brutalnie, popełniają kilka błędów przy stosowaniu herbicydów. Zaniżają dawki, to o czym wspominałem, albo na przykład stosują herbicydy na przerośnięte chwasty. One przeżyją, natomiast to nie ma związku z odpornością. Odporność jest wtedy, kiedy dana substancja na przykład w 80 czy 90% w ogóle nie zadziała na dany gatunek chwastu.
Okej, wiemy, że mamy odporność. Jak sobie z nią poradzić?
Głównym celem powinno być ograniczenie tak zwanego banku nasion w glebie. To jest podstawowa rzecz, na której się powinniśmy skupić. A żeby to zrobić, należy w gospodarstwie wprowadzić cały szereg różnych metod agrotechnicznych, poza stosowaniem oczywiście herbicydów. Każde gospodarstwo ma swoją specyfikę. Tych metod jest bardzo wiele i wiele rzeczy możemy wprowadzić bądź zmienić w agrotechnice. Natomiast każde gospodarstwo ma swoją specyfikę i biorąc to pod uwagę, musimy sobie z tej listy różnych aktywności, które są możliwe i które nam są w stanie pomóc, dobrać to, co nam będzie pasowało. Będzie to orka, będzie to płodozmian, będzie to rotacja substancji aktywnych, terminy siewu, dobór odmiany. Naprawdę jest z czego wybierać i co jest istotne, to nie jest tak, że w momencie, kiedy wypadają nam kolejne substancje aktywne, tak jak metrybuzyna czy za chwilę flufenacet, zostaniemy z niczym. Oprócz herbicydów mamy jeszcze wiele czynników, które naprawdę bardzo istotnie mogą nam pomóc w ograniczaniu tego problemu.
Odporność to poważne wyzwanie, a oprysk to tylko jedna strona medalu. W następnych odcinkach podzielimy się z Wami metodami, które stosowaliśmy na naszej platformie badania odporności w Paluzach. Zostańcie z nami.